Na rodzinnej kolacji u Kowalskich moja matka uniosła kieliszek i powiedziała to jak błogosławieństwo. Twoja siostra zawsze była żywicielką rodziny. Przy stole wybuchły brawa, sztućce dzwoniły, uśmiechy wyćwiczone. Siedziałam tam, a smak przygotowanego łososia stawał się metaliczny w moich ustach i patrzyłam, jak wznoszą toast za fantazję zbudowaną na mojej zdolności kredytowej. Światło świec rozmazało się, a coś we mnie, coś cichego i zmęczonego, w końcu pękło. Odchyliłam się, pozwoliłam hałasowi zaniknąć i powiedziałam: wspaniale. W takim razie może się zająć saldem czterdzieści dwa tysiące złotych, które pokrywam. Cisza. Nawet kaloryfer nie śmiał szumieć. Zanim opowiem, jak to jedno zdanie roztrzaskało wszystko, czym moja rodzina udawała, że jest, powiedz mi, skąd mnie słuchasz. Żebym wiedziała, że nie jestem jedyną, która ma dość płacenia za cudze kłamstwa. W mojej rodzinie perfekcja nie była miłością. Była walutą. Każda kolacja, każde zdjęcie, każdy wymuszony uśmiech był dowodem, że Kowalscy mają wszystko poukładane. Byliśmy rodziną, której sąsiedzi machali z podjazdów. Taką, która wysyłała skoordynowane kartki świąteczne już w listopadzie. Ale za każdym błyszczącym zdjęciem byłam ja, łatająca dziury, licząca punkty i udająca, że nie zauważam, jak nierówne są szale. Moja matka Marianna prowadziła dom jak reżyser teatralny. Prasowała obrusy na zwykłe lunche, zapalała świece dla nastroju i mówiła tym miękkim, uprzejmym tonem, który mógł zabić rozmowę szybciej niż krzyk. Mój ojciec Ryszard lubił myśleć o sobie jako o głowie stołu, ale głównie wydawał wyroki jak sędzia, który już podjął decyzję. I była jeszcze Aurelia, moja siostra, złota córka, ta, która nigdy nie upadała, bo ktoś zawsze ją łapał. Zazwyczaj tym kimś byłam ja. Mam trzydzieści dwa lata. Pracuję na pełny etat jako analityk. Wieczory spędzam zagrzebana w arkuszach kalkulacyjnych i mieszkam sama w mieszkaniu, gdzie cisza faktycznie oznacza spokój. Przez lata myślałam, że utrzymam równowagę w rodzinie, jeśli tylko będę się wystarczająco starać, jeśli będę się uśmiechać przez poczucie winy i naprawiać to, co inni zepsuli. Ale myliłam się. Pęknięcia nie były na powierzchni. Były strukturalne. Sześć miesięcy przed tą kolacją Aurelia zadzwoniła do mnie z parkingu, głosem drżącym ze sztucznej paniki. To tylko tymczasowe zablokowanie, Katarzyno, powiedziała. Bank pomylił formularz. Potrzebuję tylko, żebyś podpisała się pod jedną kartą. Tylko na miesiąc, obiecuję.
Mówiłam sobie, że to rodzina. Mówiłam sobie, że to naprawi. Mówiłam sobie to samo kłamstwo, co zawsze moi rodzice. Aurelia ma dobre intencje, więc podpisałam. Miesiąc później mój telefon zaczął pikać powiadomieniami o płatnościach. Zignorowałam to, myśląc, że wkrótce się rozwiąże. Do trzeciego miesiąca saldo obrosło odsetkami jak chwasty. Wysłałam jej dwa maile. Uprzejme, ostrożne, rzeczowe. Odpowiedziała emotką serca. Jesteś aniołem. Tymczasem jej życie online kwitło, jakby nic się nie stało. Publikowała jogę o wschodzie słońca, brunche na dachach, cytaty o kobietach wspierających kobiety. Mama udostępniała każdy post. Tata komentował emotkami klaszczących rąk. Patrzyłam w ciszy, wiedząc, że te uśmiechy były finansowane moim wyczerpaniem. Potem pewnego czwartku zadzwoniła Marianna. Rodzinna kolacja w ten weekend, powiedziała radośnie. Coś specjalnego. Zapytałam, jaka okazja. Zawahała się przez chwilę, potem powiedziała: Zobaczysz. Kiedy przyjechałam tego wieczoru, na stole była najlepsza porcelana, zestaw, którego używaliśmy tylko na święta lub ważne ogłoszenia. W naszej rodzinie ten zestaw miał znaczenie. Była to przepowiednia pretensji. Kiedykolwiek pojawiały się te talerze, prawda miała zostać pogrzebana pod uprzejmością. Powinnam była zawrócić przy drzwiach, ale nie zrobiłam tego. Zajęłam swoje miejsce przy tym lśniącym stole, nieświadoma, że czekające na mnie brawa nie były świętowaniem. Były werdyktem. Wieczór kolacji, wszystko lśniło zbyt perfekcyjnie. Obrus był wykrochmalony na płasko. Sztućce łapały światło świec jak wypolerowane lustra, a powietrze pachniało delikatnie pieczonym łososiem i przedstawieniem. Marianna kręciła się przy stole, poprawiając serwetki, które nie potrzebowały poprawiania, nucąc hymn pod nosem, jakby próbowała się uspokoić, albo może sygnalizować, że to będzie jeden z tych wieczorów, kiedy udajemy szczęśliwych. Ryszard siedział u szczytu stołu, postawa sztywna, wyraz twarzy wykuty w autorytecie. Odchrząknął, zanim ktokolwiek się odezwał, tak jak zawsze robił, gdy miał sprawić, żeby coś brzmiało oficjalnie. Aurelia siedziała po jego prawej, ubrana jakby miała odbierać nagrodę. Złote kolczyki, jedwabna bluzka, włosy lśniące idealnie. Kiedy się uśmiechała, był to uśmiech, który nie sięgał dalej niż jej odbicie w kieliszku wina. Wszyscy gotowi? Zaćwierkała mama, tonem zbyt jasnym, by być swobodnym. Zaczynajmy. Podawaliśmy miski z sałatką i luźne rozmowy wokół stołu jak rekwizyty w sztuce.
Ciocia Beata komplementowała przedsięwzięcie biznesowe Aurelii. Wujek Franek pytał o ten ekscytujący projekt, który prowadziła. Siedziałam tam, słuchając, jak fikcja nabiera kształtu. Aurelia mówiła o networkingu, o partnerstwach markowych, o pomaganiu kobietom w technologii znaleźć swój głos. Słowa brzmiały imponująco, pusto i drogo. Wtedy Ryszard uniósł kieliszek. Rozmowa ucichła jak na zawołanie. Chcę coś powiedzieć. Zaczął głosem głębokim, stałym, wyćwiczonym. Ta rodzina zawsze wierzyła w ciężką pracę, w budowanie czegoś prawdziwego i nikt nie reprezentuje tego lepiej niż Aurelia. Moje palce zacisnęły się na kieliszku. Oczy Marianny błyszczały, gdy patrzyła na moją siostrę. Twoja siostra zawsze była żywicielką, powiedziała cicho, ale wystarczająco głośno, by wszyscy usłyszeli. Słowa wisiały w powietrzu, złote i trujące. Żywicielka. To samo słowo, którego użyła, gdy płaciłam rachunki zeszłej zimy. Gdy pokrywałam ubezpieczenie samochodu, gdy Aurelia dzwoniła do mnie płacząc nad błędem urzędniczym. Tylko tym razem nastąpiły brawa. Wszyscy przy stole klaskali. Uprzejmi, rytmiczni, mechaniczni. Dźwięk wypełnił pokój, pochłonął mnie całą. Nawet Ryszard dołączył, stukając palcami o kieliszek z dumnym półuśmiechem. Aurelia pochyliła podbródek w udawanej pokorze. Idealna aktorka w swojej ulubionej roli. Patrzyłam w dół na talerz. Jedzenie rozmazało się. Moje odbicie falowało w połysku sosu. Moje serce nie przyspieszyło, stwardniało. Każde klaśnięcie odbijało się echem w mojej piersi jak młot uderzający w coś dawno pękniętego. Kiedy hałas w końcu ucichł, Marianna sięgnęła przez stół, dotykając nadgarstka Aurelii. Jesteśmy z ciebie tacy dumni, powiedziała. Niosłaś tę rodzinę. To był moment, gdy coś we mnie pękło w idealną, lodowatą ostrość. Odchyliłam się na krześle. Mój głos wyszedł równy, cichy, kontrolowany. Wspaniale, powiedziałam. W takim razie może się zająć saldem czterdzieści dwa tysiące złotych, które pokrywam. Widelce zamarły w powietrzu. Głowa Aurelii szarpnęła się w górę. Co? Odstawiłam kieliszek delikatnie. Karta, pod którą się podpisałam dla ciebie, ta, która miała być tymczasowa. Kolor odpłynął z jej twarzy. Przesadzasz. Szczegółowe płatności, odsetki i opłaty za zwłokę. Przerwałam. Wszystko na moje nazwisko.
Marianna mrugała, usta rozchylone w niemym przerażeniu. Kochanie, nie tutaj. Ton Ryszarda stał się ostry. Dość. Ale nie przestałam. Sięgnęłam do torebki i położyłam grubą kopertę na środku stołu. Wylądowała z głuchym łoskotem, który uciszył pokój. Rachunki, powiedziałam, skoro jesteś żywicielką. Szczęka Aurelii drżała. Mogłaś porozmawiać ze mną prywatnie. Rozmawiałam, powiedziałam, dwa razy. Zostawiłaś mnie naczytane i poleciałaś na Mazury. Przez chwilę nikt się nie poruszył. Jedynym dźwiękiem było ciche tykanie zegara w korytarzu. Potem Aurelia odsunęła krzesło, próbując się z tego wyśmiać. Dramatyzujesz? Może, powiedziałam wstając. Ale przynajmniej jestem szczera. Twarz Ryszarda poczerwieniała. Nie będziesz zawstydzać tej rodziny przed wszystkimi. Spojrzałam mu w oczy. Nie zawstydzam. Po prostu przestałam udawać. Odwróciłam się i wyszłam. Koperta wciąż leżała na stole jak naładowana broń. Nikt nie śmiał jej dotknąć. Za mną cisza pękła. Szept Marianny, na wpół przełknięty szloch. Brzęk kieliszka. Na zewnątrz noc była zimna i mokra. Stałam na ganku, oddychając powietrzem, które nie smakowało kłamstwami. Dom świecił za mną, moja rodzina zamarła wewnątrz swojego idealnego obrazu. Po raz pierwszy nie czułam się mała wychodząc. Czułam się wolna. Minęły trzy dni bez jednej wiadomości. Ani od mamy, ani od taty, nawet od Aurelii. Cisza była niemal komiczna. W naszej rodzinie cisza nie była pokojem. Była strategią. Oznaczała, że się przegrupowują, przepisują to, co się stało, przydzielają winę w szeptanych tonach. Poszłam do pracy, odpowiadałam na maile, płaciłam rachunki. Ale cisza podążała za mną jak mgła. Za każdym razem, gdy mój telefon brzęczał, na wpół oczekiwałam przeprosin, na wpół żądania. Zamiast tego nic. Czwartego wieczoru, gdy deszcz spływał po oknach mojego mieszkania, otworzyłam laptopa i stworzyłam nowy folder. Wyciągi Aurelii. W środku umieściłam zrzuty ekranu, rachunki, przypomnienia o płatnościach, każdy dowód każdego kłamstwa. Nie wściekałam się już, dokumentowałam. Jest różnica. Wściekłość płonie szybko. Dowód trwa. Kiedy kliknęłam zapisz, moje ręce nie drżały. Kiedyś drżały, kiedykolwiek myślałam o rozczarowaniu rodziców, o byciu tą trudną. Ale coś w tej kolacji wypaliło moją potrzebę bycia delikatną. Wtedy przyszła wiadomość. Mama, twój ojciec chce porozmawiać. Przyjdź jutro o osiemnastej. Żadnego proszę, żadnych przeprosin, tylko rozkaz. Następnego wieczoru dom wyglądał identycznie jak, ja, jak w noc, gdy go opuściłam. Ta sama dobra porcelana na stole.
Te same świece niezapalone, ale gotowe. Tylko tym razem nie było zapachu kolacji, tylko napięcie, ciężkie i nieprzyprawione. Ryszard znów siedział u szczytu, ręce skrzyżowane. Marianna kręciła się za nim, załamując ręce. Aurelia stała przy ścianie, telefon trzymany jak tarcza. Siadaj, powiedział Ryszard. Jego głos był spokojny, ale niósł znajomy ciężar osądu. Usiadłam. Przesunął kopertę przez stół. To, żeby załatwić sprawę, powiedział. Jak dorośli. W środku był czek na czterdzieści dwa tysiące złotych. Nie dotknęłam go. Wykupujecie mnie. Ryszard westchnął ostro. Zamykamy rozdział. Nie ma potrzeby ciągnąć tego przez błoto. Marianna wskoczyła, głos drżący. Kochanie, zawstydziłaś swoją siostrę. Zaskoczyłaś nas wszystkich. Po prostu skończmy to. Zaśmiałam się cicho. Skończyć co? Część, gdzie noszę jej długi? Czy część, gdzie udajecie, że odnosi sukcesy? Aurelia wzdrygnęła się. Nie musiałaś mnie upokarzać przed wszystkimi. Sama się upokorzyłaś, powiedziałam. Ryszard uderzył ręką w stół. Dość. Nie obnażamy rodziny publicznie. Spojrzałam mu w oczy. To może powinniście przestać ukrywać prawdę prywatnie. Przez moment nikt nie oddychał. Pokój zdawał się kurczyć wokół nas. Marianna sięgnęła naprzód, przesuwając kopertę bliżej. Weź to, Katarzyno. Proszę, idźmy dalej. Złożyłam czek schludnie, przesunęłam go z powrotem w jej stronę. To nie jest przebaczenie, powiedziałam. To pokwitowanie. Ramiona Ryszarda opadły. Oczy Marianny zalśniły, ale nic nie powiedziała. Aurelia stała zamarznięta jak ktoś czekający, aż reżyser krzyknie cięcie. Wstałam z krzesła, pewna siebie. Skończyłam być waszą ekipą sprzątającą. Chcieliście nazywać ją żywicielką. Świetnie. Niech zacznie żywić. Wyszłam. Powietrze na zewnątrz uderzyło zimne i czyste. Światło na ganku zapaliło się za mną. Odruch. Ostatnia próba poprowadzenia mnie z powrotem. Ale nie obejrzałam się. Pojechałam do domu, otworzyłam laptopa ponownie i stworzyłam drugi folder. Złota córka. Tym razem nie chodziło tylko o pieniądze. Chodziło o prawdę. I nie zamierzałam już trzymać jej w tajemnicy. Pierwsze wstrząsy nie przyszły od mojej rodziny. Przyszły z nieznanego maila. Temat. Cześć. Myślę, że twoja siostra mnie oszukała. Był późny wtorek. Miasto szumiało na zewnątrz, miękko i obojętnie. Otworzyłam go. Na wpół ciekawa, na wpół otępiała. Nadawca nazywał się Teresa Hubczyk i w kilku zdaniach zdetonowała jakikolwiek pokój, który mi pozostał.
Znalazłam twoje imię przez oznaczone zdjęcie. Myślę, że twoja siostra Aurelia wzięła pieniądze ode mnie i dwóch innych. Możemy porozmawiać? Załączone były zdjęcia wiadomości, pokwitowania, faktury. Początkowo wydawało się to niemożliwe, jak czytanie fanfiction o mojej własnej katastrofie. Ale gdy przewijałam, wzór stał się znajomy. Ten sam gładki ton, ta sama fałszywa pilność, te same puste obietnice. Moja siostra przekuła swoje kłamstwa w model biznesowy. Tego wieczoru spotkałam się z Teresą w kawiarni niedaleko mojego biura. Wyglądała młodo, pełna nadziei w sposób, który sprawiał, że jej zdrada bolała bardziej. Jej ręka drżała wokół wyszczerbionego kubka. Mówiła, że uruchamia Ona wznosi się, powiedziała Teresa, platformę mentorską dla kobiet w technologii. Powiedziała, że jeśli pomogę jej zaprojektować prezentację, dostanę udziały. Pracowałam trzy miesiące, bez płacy, bez umowy. Potem nas zignorowała. Kiwnęłam powoli głową. Wspominała kiedyś o inwestorach? Tak, powiedziała Teresa. Mówiła, że ma jednego, rodzinnego sponsora. To byłaś ty, prawda? Nie odpowiedziałam. Nie musiałam. Kiedy wróciłam do domu, otworzyłam laptopa i dodałam nowy folder wewnątrz Złotej Córki. Podfolder. Ofiary. Do piątku było pięć nazwisk. Każda kobieta miała tę samą historię. Obietnicę partnerstwa, nieopłacona praca i zniknięcie, gdy produkt nie zmaterializował się. Aurelia nie tylko pożyczała pieniądze. Pożyczała tożsamości, zaufanie, reputację. Potem znikąd Maciej Klara, jej były, pojawił się pod moimi drzwiami. Wyglądał na wyczerpanego. Zostawiła to u mnie, powiedział, trzymając mały dysk zewnętrzny owinięty w szalik. Nie chcę tego. Kiedy wyszedł, podłączyłam go. W środku były dziesiątki folderów, zrzuty ekranu, notatki głosowe, transakcje, wyciągi bankowe. Ale jeden arkusz kalkulacyjny zatrzymał mnie na dobre. Pożyczki pomostowe nie udostępniać. Każda linia miała imię i kwotę oraz notatkę obok. Mama dwadzieścia trzy tysiące złotych. Płaci po cichu. Tata trzynaście tysięcy złotych. Przykrywka. Inwestycja biznesowa. Eryk Ward pięćdziesiąt pięć tysięcy złotych. Naiwny, składa się pod presją. Katarzyna czterdzieści dwa tysiące złotych. Niezawodna zapasowa. Można użyć ponownie. Patrzyłam, aż tekst się rozmył. To nie była lista siostry. To był podręcznik drapieżnika.
Zadzwoniłam do Eryka, naszego kuzyna. Odebrał po drugim sygnale. Ciebie też dopadła, powiedziałam cicho. Długa pauza. Potem. Ile cię oznaczyła jako łatwą ofiarę? Zaśmiał się gorzko. Moja żona nawet nie wie. Mówiła, że to inwestycja. Powiedz jej, że powiedziałam, że sekrety to trucizna. Spotkaliśmy się w barze tej nocy, dzieląc się historiami przy zimnych frytkach i przypalonym kawie. Eryk zadał pytanie, wokół którego krążyłam od tygodni. Zamierzasz ją zdemaskować, prawda? Nie odpowiedziałam. Nie musiałam. Dwa dni później mój telefon znów zabrzęczał. Mama. Jej głos drżał przez słuchawkę. Ludzie zaczynają mówić online. Jest post o jej firmie. Musisz to powstrzymać, zanim ją to zrujnuje. Zachowałam spokojny głos. To nie ja, mamo. To prawda ją dogania. Nie waż się brzmieć dumnie z tego powodu. Nie jestem dumna, powiedziałam. Po prostu skończyłam to ukrywać. Tego wieczoru uporządkowałam każdy plik w jedną oś czasu. Płatności, rachunki, pokwitowania, wiadomości, zdjęcia, łańcuch przyczyny i skutku, którego nie można było cofnąć. A potem o drugiej czternastej w nocy otworzyłam nowy dokument zatytułowany Złota córka. Rodzinne milczenie, kłamstwa siostry i cena, którą zapłaciliśmy. Słowa płynęły szybciej niż się spodziewałam. Nie pisałam jak ktoś zły. Pisałam jak ktoś wreszcie wolny. Nie ubarwiałam. Nie dramatyzowałam. Po prostu mówiłam prawdę. O świcie dokument miał dwadzieścia stron. Długo wahałam się nad przyciskiem publikuj. Moje odbicie patrzyło z ciemnego ekranu laptopa. Zmęczone, zdecydowane, niewzruszone. Wyszeptałam te same słowa, które powiedziałam tamtej nocy przy kolacji. Wspaniale. W takim razie może się zająć saldem. I kliknęłam publikuj. Historia eksplodowała szybciej, niż mogłam odświeżać powiadomienia. W ciągu godzin była wszędzie. Twitter, LinkedIn, Reddit. Ludzie udostępniali ją pod hashtagami Złotą córkę oszustwo, rodzinne nadużycie zaufania. Ona wznosi się oszustwo. Napływały zrzuty ekranu, maile Aurelii, jej fałszywe strony biznesowe, nawet wiadomości głosowe, które wysyłała do potencjalnych partnerów. Internet stał się żywym archiwum jej kłamstw. W południe firma, w której niedawno miała rozmowę kwalifikacyjną, wydała publiczne oświadczenie. Wycofaliśmy naszą ofertę dla pani Kowalskiej i stoimy po stronie poszkodowanych. Wiadomość uderzyła mocniej niż myślałam. Nie radość, tylko pusty dźwięk prawdy lądującej tam, gdzie należała.
Potem mój telefon zadzwonił ponownie. Mama. Jej głos się załamywał. Wróciła do domu, Katarzyno. Trzęsie się. Mówi, że się ciebie boi. Mnie? Zapytałam. Czy konsekwencji? Jest twoją siostrą. A ja byłam twoją córką, powiedziałam. Ale to nigdy nie powstrzymało was od ignorowania matematyki. Nastąpiła pauza. Mokry, urywany oddech. Proszę, usuń to wszystko. Zrujnujesz jej życie. Ona już je zrujnowała, powiedziałam cicho. Ja tylko przestałam płacić odsetki. Kiedy rozmowa się skończyła, siedziałam w ciszy, otoczona niskim szumem mojego komputera. Moja skrzynka wypełniała się wiadomościami, nieznajomi dziękujący mi, ofiary zgłaszające się, inni ostrzegający, żebym była ostrożna. Otworzyłam jeszcze jednego maila. Bez tematu, bez podpisu. Myślisz, że jesteś lepsza ode mnie. Bez nazwiska, ale nie potrzebowałam. Stworzyłam ostatni folder. Aurelia Finał. W środku zapisałam wszystko. Historia nie była już o zemście. Była o prowadzeniu zapisów, o upewnieniu się, że nikt inny nie pomyli już milczenia z lojalnością. Tej nocy stałam przy oknie, patrząc, jak deszcz spływa po szybie. Gdzieś tam moja siostra ukrywała się przed własnym odbiciem. Przez lata żyła z mojego kredytu, mojego spokoju, mojej powściągliwości. Teraz była bankrutem we wszystkich znaczących sprawach. I po raz pierwszy w życiu nie bałam się pozwolić jej tak pozostać. Do rana moja historia żyła własnym życiem. Internet zamienił się w salę sądową, a Aurelia była na ławie oskarżonych. Ludzie przeczesywali jej posty, znajdowali stare wywiady, zrzuty ekranu, zdjęcia z fałszywych konferencji. Jej nazwisko było w trendach ze wszystkich złych powodów. Komentarze były brutalne, ale szczere. Każde kłamstwo, które powiedziała, miało teraz świadków. Nie świętowałam. Obserwowałam cicho, tak samo jak kiedyś obserwowałam, jak jest chwalona, podczas gdy ja pozostawałam w tle. Tylko tym razem reflektory były sprawiedliwością, nie faworyzowaniem. W południe dostałam kolejny telefon od mamy. Jej głos był strzępiony. Nie jadła od dwóch dni. Jest przerażona. Proszę, Katarzyno, wystarczy. Nie, powiedziałam łagodnie. To prawda. Mogłaś to załatwić prywatnie. Próbowałam prywatnie, pamiętasz? Wszyscy mnie ignorowaliście, dopóki nie stało się publiczne. Cisza. Potem słabo. Myśleliśmy, że utrzymujemy pokój.
Nie, mamo, powiedziałam. Utrzymywaliście iluzję. Później tego dnia mój tata pojawił się w moim mieszkaniu. Tym razem bez teczki, bez pretensji, tylko on, mniejszy niż go zapamiętałam. Podał mi kopertę, siedemdziesiąt tysięcy złotych, żeby pokryć cokolwiek wzięła. Powiedział, chcemy tylko, żeby to się skończyło. Nie otworzyłam jej. To nie jest to, czego potrzebuję. Wyglądał na zagubionego. Więc czego chcesz? Odpowiedzialności, powiedziałam. Choć raz. Chcę usłyszeć, jak mówisz, że się myliła i że pomagaliście jej w tym trwać. Spojrzał w dół na podłogę, oczy mokre. Myślałem, że ją chronię. Chroniłeś kłamstwo. Kiwnął powoli głową. Rób, co musisz. Kiedy wyszedł, koperta leżała nietknięta na blacie. Nalałam sobie kieliszek wina i otworzyłam laptopa. Mail od rodziców migał na szczycie mojej skrzynki. Temat. Sprawy rodzinne. Jesteśmy zranieni twoją decyzją upublicznienia tego. Na razie najlepiej będzie zakończyć kontakt. Prosimy o uszanowanie naszych życzeń. Żadnych przeprosin, żadnej prawdy. Tylko kolejny list motywacyjny do zaprzeczenia. Zamknęłam laptopa, odchyliłam się i pozwoliłam ciszy się osadzić. Nie czuła się już pusta. Czuła się zasłużona. Tego wieczoru siedziałam na balkonie z miastem oddychającym pode mną. Światła sygnalizacyjne migające, syreny zanikające w oddali, powietrze niosące słaby zapach deszczu i dymu. Mój kieliszek wina był w połowie wypity, moje serce dziwnie lekkie. Po raz pierwszy w życiu nie przygotowywałam się na kolejne przeprosiny, które będę musiała złożyć. Otworzyłam laptopa po raz ostatni. Na pulpicie znajdował się pojedynczy folder. Aurelia Finał. Przesłałam go do chmury, zaszyfrowany, nietykalny. Nie żeby ją skrzywdzić, tylko żeby zachować prawdę w bezpiecznym miejscu. Ludzie online w końcu pójdą dalej. Nagłówki zblakną. Nowe skandale zajmą ich miejsce. Ale dla mnie nie chodziło o hałas. Chodziło o to, żeby wreszcie żyć w ciszy, która nie wymagała mojego posłuszeństwa. Spojrzałam na światła miasta, każde małe pulsowanie przetrwania i wyszeptałam. Nazwali to zdradą. Ja nazywam to granicami. Jeśli kiedykolwiek musiałeś wybierać prawdę nad spokój, nie jesteś sam. Podziel się swoją historią w komentarzach i zasubskrybuj, jeśli wierzysz, że niektóre rodziny nie potrzebują sekretów. Potrzebują świadków.